Na przestrzeni lat postrzeganie bogów było różne, od prostych wyobrażeń takich jak słońce czy niebo, aż po bardziej skomplikowane twory, czego dobrym przykładem może być cały panteon grecki czy egipski. Również w anime natkniemy się na wiele różnych wyobrażeń bogów, od tych bardziej abstrakcyjnych, absurdalnych, aż po bóstwa z krwi i kości. Nie zawsze bóstwo jest mądrzejsze od szarego człowieka. Przykładem może być tutaj Aqua z Konosuby, której celem było prowadzić ludzi do zaświatów, aż do momentu, gdy jeden jegomość nie zażyczył sobie jej towarzystwa w swojej podróży. Jej charakter jest bardzo ludzki. Ta bogini wody jest bardzo porywczą oraz beztroską osóbką, przy czym do najbystrzejszych bytów również nie należy. Za to potrafi używać potężnej magii oczyszczenia, manipulować wodą czy dobrze pracować na budowie, a jej wielki debuff szczęścia może doprowadzić tylko do zabawniejszych sytuacji. W przeciwieństwie do poprzedniej produkcji, w Danmachi odnajdziemy cały panteon bóstw, wzorowany głównie na greckim. Ale oprócz tego odnajdziemy tu również bóstwa hinduskie czy mezopotamskie. Natomiast sama fabuła uwarunkowana jest tym, że w odległej przeszłości bogowie zdecydowali się opuścić swój dom i zstąpić do świata śmiertelnych. W dodatku postanowili zapieczętować swoje moce, co miało pozwolić im doświadczać tego, co zwykli śmiertelnicy. Od teraz bogowie stanęli na czele tak zwanych familii, które przypominają przeróżne organizacje. Jedne zajmują się na przykład wykuwaniem mieczy i ich sprzedażą, jak na przykład rodzina Hephaistos, ale również są takie, które zajmują się zwykłym myślistwem, sprzedażą alkoholu, czy w największej części szkoleniem poszukiwaczy przygód, którzy zajmują się plądrowaniem lochów. Każdy członek rodziny otrzymuje od bóstwa błogosławieństwo, wówczas staje się jego wyznawcą. Bogowie na tym świecie toczą ze sobą taką polityczną i ekonomiczną wojnę, a ponieważ bóstwa mają bardzo różne charaktery, zaczynając od leniwej Hestii, poważnej Demeter, pracowitej Hefajstos, a skończywszy na walecznym Aresie. Takie połączenia sprawiają, że bogowie to nie jedynie postaci tła, wydające polecenia czy prowadzące cały czas bohatera za rękę, ale będące w nim w ścisłej symbiozie, co nadaje temu tytułowi niesamowitego charakteru. W przypadku anime Shincha Yusha pozwolę się powstrzymać od wymawiania całej nazwy. W każdym razie w tej produkcji z super ostrożnym bohaterem sytuacja jest odrobinę zbliżona do Konosuby. Z tą różnicą, że bohater jest tutaj przyzywany i dostaje bogaty ekwipunek oraz znaczące wsparcie.
W tym wypadku tym, kto przywołał bohatera, jest młoda, niedoświadczona bogini uzdrawienia Ristarte, której zadaniem staje się uratowanie świata klasy S, co może pozytywnie wpłynąć na jej rangę w niebie. A tutejsi bogowie są, jakby to powiedzieć, są zróżnicowani i pełni dziwactw. Część imion bohaterów to najprawdopodobniej przekręcone imiona bogów greckich, jak na przykład Hestiaka, jako połączenie Hestii i Hefajstosa. Jeżeli natomiast chodzi o jej osobowość, to wydaje się być bardzo współczującą i pomocną boginią. Nie stwierdzono dziwactw. Czego nie można powiedzieć o bogini łucznictwa Miltis, która bardzo przypomina grecką boginię Artemidę z tą różnicą, że jest nimfomanką. Jest też masochistyczna bogini zniszczenia Walkiria. Zatem dziwnych boskich postaci zdecydowanie tutaj nie brakuje. Wszyscy bogowie zostają jednak w swojej sferze. Ze względu na ich ogromną moc istnieją zasady, które ograniczają ich pomoc względem ludzi. Inaczej bóstwa same uratowałyby światy przy użyciu swojej mocy, a tak zajmują się szkoleniem bohaterów i pośrednim ratowaniem świata, co słusznie komentuje główny bohater Seiya. Kamisama ni natta hi to najświeższa produkcja, jaka zostanie dzisiaj omówiona. Są tu też duże różnice względem poprzednich anime. Przede wszystkim całość przygody dzieje się w Japonii, w realiach zbliżonych do naszych. A całość rozpoczyna się, gdy Yota Narukami podczas grania w koszykówkę spotyka młodą dziewczynę, która twierdzi, że jest bogiem Odynem. Szybko okazuje się, że nie są to tylko urojenia. Udaje się jej przewidzieć dokładny wynik wyścigów konnych oraz zachowania innych osób. Ale co chyba najważniejsze, mówi, że świat ten niedługo spotka zagłada i postanawia spędzić ten czas wraz z tym całkiem zabawnym studentem i swoją niepełną znajomością tutejszej rzeczywistości, a z tego może wyniknąć tylko więcej zabawnych sytuacji. Jeszcze ciekawiej pozycja Boga wygląda w Spice and Wolf. Tam mamy do czynienia z pogańską boginią Holo, która jest już praktycznie zapomniana. Często też mieszkańcy zrzucają na nią winę o nieurodzajne zbiory. Co więcej, to kim jest sprawia, że przez niektóre instytucje powiązane z kościołem czy samych ludzi postrzegana jest jako wróg. Holo potrafi przybierać postać olbrzymiego wilka z wielką siłą. Jednak są pewne wymagania, aby do takiej przemiany doszło. Poza wielką siłą i długim życiem, z którego bierze się jej mądrość, nic nie świadczy, żeby faktycznie była bóstwem. To jednak postanowiłem ją tu umieścić, ponieważ przypomina mi gigantycznego wilka z mitologii nordyckiej, według przepowiedni najstarsze dziecię Lokiego, które zdolne jest zabić najwyższego boga Odyna.
A na koniec pozwoliłem zostawić sobie tytuł, o którym sam prawie zapomniałem. Kampion to tytuł, w którym obserwujemy wszystko z pozycji pogromcy bogów, którego zadaniem jest zabić tych bogów, którzy zrodzili się z mitów i zagrażają światu. Dlatego do czynienia będzie miał chociażby z grecką boginią mądrości. Co ciekawe, na moc każdego boga nie wpływa to, jaką pozycję posiada w mitach, a jego wola czy własna determinacja. A podstawową zdolnością każdego takiego boga jest to, że staje się niewidoczny dla zwykłych ludzi. Jak przystało na tak potężne byty, są one nieśmiertelne, a po pokonaniu wracają po prostu do swojej domeny. Nie są to oczywiście wszystkie tytuły, w których przedstawiono bogów w ciekawy sposób, dlatego postaram się teraz wymienić pozostałe tytuły, które nie znalazły się w tym materiale, a są to Noragami, Death Note, Kyosogiga czy Kamigami no Asobi. Jeżeli materiał Wam się spodobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. A co Wy sądzicie o bóstwach w anime? Wolicie tych przeniesionych z mitologii, czy tych mniej oczywistych? Podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Ode mnie na dzisiaj to wszystko, do następnego odcinka, sayonara.